Siemanko, z tej strony KrisCraft i dzisiaj gramy w KrisCraft Star Wars mod! Jej! Dwa razy pod rząd. Tak, gramy i wbijamy. Muszę przyznać, że moby są naprawdę... O! A, zapomniałem o czymś. Zaczekajcie. O. Teraz. Teraz jest dobrze, teraz możemy grać. Tu. Dobra, teraz możemy grać. Jest nasz tekstur pack. Tak. I widzicie, wszystko nagle się zmienia. Idziemy do góry, do góry, do góry, do nieba, do nieba, do nieba. Pam, pam. W ogóle jak nazywało się życie ten? No, mów. Życie... Nie wiem, nie pamiętam. Sorry, <laughs> to było dziwne. Coś mi się... O, takiego nie wiem. Chciałem coś zrobić. Chciałem drzwi. Dwa razy drzwi. Drzwiczka. I robimy jumpa takiego. <laughs> Co to jest? To są drzwi. Fajnie. Mi się nie podobają. Tak wyglądają drzwiczka. W sensie drzwi. Aha, to włas to pewnie podobnie. No dobra. To są drzwi. Okej. Jeśli to są drzwi, to dobrze. Tutaj musimy przerobić coś. Tu nie ma być liści. Tylko ma być drewno. O. A. Ojej. O, teraz jest idealnie. I teraz idziemy ścinać drzewo. Okej. Zetniemy jakieś... Tu jest drzewo to. Tamte będą połączone, są bardzo blisko siebie. Dobrze. Teraz już wiem. Teraz zetnę tamto. Ej, a patrzcie, tu ma taką dziurę naturalnie. Wow. Ścinamy.
Musimy bardzo dużo drewna mieć. Ponieważ musimy zrobić podłogę z drewna, że deski są, no wiecie, wyglądają jak wyglądają, są okropne, nie oszukujmy się. To muszę je zrobić z czego innego. Czyli z drewna. Bardziej by się opłacało z desek, bo jest ich więcej, ale są okropne. Patrzcie. Chcielibyście mieć takie coś na podłogę, no ja nie za bardzo. Ścinamy, ścinamy. Dowiedziałem się, że mogę włączyć ten. Właśnie, przepraszam. <laughs> Przepraszam, że cały czas gram na Peaceful, ja was o tym informowałem, ale po prostu tak było mi łatwiej. To jest pełno mobów. Te ptaszyska to są moby. A, to mnie uderzyło, nie? Poszło won. Rusku. Ała, no! Au! To mnie zaraz zabije. A! To ja to wyłączam. <laughs> Boże, bo to jest trudne, bo po prostu... O Boże. Bo to... One nawet jakiś dzień to działają, więc trudno jest takie coś powstrzymać. No dobra. Idziemy z drewnem tyle, ile mamy. Co to za grzyb? Mushroom light purple. A, czyli też światełko, grzyb, światełko, tyle że w innym kolorze. Super. Podobają mi się te grzyby światełko. Fajne są. Co? Wow. Czy ja się wspiąłem przed chwilą po tym? Co to się stało? Okej, idziemy do góry. Ło! Czyk. I myk. Czyk. To jest za mało, wiem, ale jakoś się to naprawi. Co by tutaj... Nie, tak nie. Dobra, już wiem. Tutaj dirt też nie jest zbytnio przydatny. Muszę przyznać. Albo nie. Ustawimy je po prostu, wiecie, poziomo. Teraz już wiem jak. Dobrze. I Dobrze, to zniszczymy. Teraz już wiem, co trzeba zrobić. Po prostu w ten sposób. Tak będzie mi łatwiej. Ponieważ będzie się je wygodniej stawiało. Idę zrobić siekierę. Pim, pim, pim. Jest siekiera. W następnym odcinku, albo nawet dzisiaj, wybiorę się po kamień. Ale myślę, żeby dzisiaj ogarnąć sobie jakiś prowizoryczny, tymczasowy domek, żeby po prostu to wszystko nas nie chciało zabić, żebyśmy byli bezpieczni pod swoim własnym dachem. Bo te moby są akurat bardzo agresywne. Mój kolega, Sławek, pyta się, mówię, a on się mnie pyta, Krzychu, o co chodzi w ogóle z tą modyfikacją Star Wars? A ja mówię, no to, że wszystko jest ze Star Wars. On mówi, co? Ja sobie tak myślę, jak można tego nie rozumieć? Przecież to jest jak krowie na rowie, no modyfikacja Star Wars i tyle, prawda? Nic trudnego, przynajmniej jak dla mnie. Co? <laughs> I myślę, że to jest niepotrzebne. To brzydko wygląda. Takie nierówne jakieś, nie wiadomo co. I tutaj będzie przejście na tamto drzewo, które w przyszłości zetnę. Zetnę drzewo, zetnę drzewo. Stawiamy. To drzewo powinno być takie równe. Właśnie ono będzie takie równe. Równy Krzysztof. Później to drzewo pójdę tam na nie na dół. Tak. Tutaj tego nie będzie, bo to brzydko wygląda. Takie nierówne i to drzewo będzie na dole. Nie mówię to po raz szósty. Albo więcej. Nie. Fajnie wyglądają to takie rozświetlane wszystko.
Na dół. Okej. No. Dobrze. Umówmy się, że zetniemy jeszcze to. Tutaj tą warstwę. I wtedy będzie równo. Tak. O, pięknie. Pięknie, ładnie. Wszystko wygląda. Pan. Dobrze. To zetniemy, to zetniemy, to zetniemy, to też. I teraz zetniemy to. I to. Całkiem ładny jest ten tekstur pack. Mi się podoba. Osobiście. Dobrze, schodzimy na dół. Abyśmy mogli zebrać to drewno, co tam spadło. To jest taki salon tutaj jakby urody. <laughs> Wow, ale tego jest. Nie wiedziałem, że aż tyle tego ściąłem. Czołgamy się. Fajnie się spada, jak się czołga. To zaraz wam pokażę. Podczas czołgania świetnie się spada, to jest epickie. Zaraz wam pokażę. Świetne to jest. Tak. I tak. I ziup. Uwaga. Robimy salta, to jest niezłe. Ups. <laughs> Co? Skoczyłem z tego drzewa, nie? O, tam jest wejście. Dziwne. Okej. Do góry. Tutaj od razu zrobimy drewno. No, może nawet nie, że zrobimy, ale się po prostu pozbędziemy tego całego syfu. Mhm. Dobra. Nie wiem, to chyba nie jest nawet potrzebne. Ups. Tam spadnie na dół, nie? Czy jeszcze jest kratka? Jeszcze jest kratka. Super. Pijany człowiek w okularach.
Okej. Teraz tu. Ping, ping, ping. Teraz tu. To chyba tylko na dircie się trzyma. Tak. Ups. Te w sensie kwiatki latarenki. No. Światełka nocne. <laughs> O, ale fajnie. To jest środek drzewa. Dobra. Musimy zebrać to, ten crafting. I to. I to. I to. Spadnie na dół? Spadnie na dół. Albo nie, zrobimy tak. Okej. Gdzie jest to grube drzewo, co je ścinałem? Tam? Chyba tam. Ups. Sorry, że tak mało się odzywam, ale skupiam się na budowaniu. Okej. Ile już nagrywamy? Oto 14 minut 20. Dobra. To niewiele. Możemy jeszcze nagrywać dużo czasu. Wpadnę do dziury, wpadłem do dziury. Już to jest Krzysztof Mańka, mam na imię, więc jakby nie wpaść do dziury ludzie. Ej, count? Drewno. Przydałoby się zrobić łóżko. Dobrze. A więc ja mam taki pomysł. Robimy tak. Tak, tak. Robimy sobie mieczek. Patyczki. Nie. Oj. Kurczę, przecież jeden miecz by wystarczył. Patyk, znaczy po co ja robiłem więcej patyków, nie wiem. I tepiemy się gdzie indziej. Na przykład na Endor, żeby znaleźć owce. To jest fajne, że możemy przemieszczać się między tymi światami.
W wodzie? Naprawdę? A to co? Co to jest? To wygląda... O kurde, to wygląda jak w Mario. Czy to jest Mario? Takie znaki zapytania, nie? Może pójdziemy gdzie indziej, na Earth. Dobrze, to było dziwne. O, to jest normalnie. I pójdziemy szukać owcy. Lagi. <coughs> Przepraszam bardzo. O, kopalnia, fajnie. Owce. Gdzie są owce? Owce. O, słyszę. Super. Owco, gincie. Gincie. <coughs> Dziwnie to wygląda. A ty nie chcesz ginąć? Nie. Oni są nietykalni. Jakim prawem? Ja też chcę być nietykalny. Nietykalne jajo. Jak ja chciałbym, żeby kiedyś z Dirta dało się coś zrobić. Teraz idziemy na Mustafa. A nie, to był Dagoba. Ups. Pomyliło mi się. Nasz dom. Gdzie jest nasz drzewiany dom? Znajdziemy go. A! Lagi. Kurde. Teraz będę miał lagi, nie? No nie mówcie, że mi się to teraz zlaguje. O nie. Dobrze. O, o. Kurde. No dawaj.
Dobrze, zmieniamy to. Normalne. Zrównoważone. Oszczędzanie energii. Kurde, no. No dobrze. Może to jest po prostu znak, że mamy kończyć odcinek. A więc ja mam taki pomysł. Poza odcinkiem znajdę moją chatę i teraz skończymy odcinek. Tylko nie mam jak się z wami pożegnać. Więc pozwólcie, że po prostu powiem wam papa i mam nadzieję, że to wam wystarczyło. Jeśli odcinek się wam podobał, dajcie o lajka lub komentarz lub suba. A jeśli odcinek się wam nie podobał, to też dajcie łapkę w górę. Bo pamiętajcie, jeśli dajecie łapkę w górę, to mnie motywujecie do robienia większej ilości odcinków. Tak. Pa, pa!